Trzeba się ogolić, bo wyglądam tak. Włosy już podrosły, ale jeszcze nie. Golić się trzeba. Wskazane. Górnicy się golą, wszyscy się golą, nawet kobiety. Jak trzeba. Do golenia się dobieram. Pozdrawiam górników lubelskiego węgla Bogdanka z Pole Nadrybie. Zdrowia wszystkim życzę. Muszę się ogolić, a nie mam pędzelka takiego, że się golić, bo to mieszkam tak. To robię tak. O. O. Ręką. Kaneczkę rozprowadzam. O tak. O. Tak też można, nie? Dlaczego nie?
Dam do bluzkę prałem, już się ubrudziła. Upierze się. Ja pójdę do kąpieli, to buzię się umyję. No. Teraz co innego, nie? Cacuś. Glancuś. No. Teraz możemy pogadać. Tu jeszcze? Tu jeszcze nie łapię palcami, to nie będę strzyg. Tak może być.
Tu mam takie wiaderko. To wrzucam do wiadra te brudne rzeczy. Op. Pięknie, czyściutka, wymyta. Tylko dam do... O, już jest gotowe. A to jest Gillette, oryginał. Made in English. Ja. No, super. Chciałem pozdrowić wszystkich górników ciężko pracujących na swoje rodziny. Zdrowia wszystkim życzę. Dziękuję Wam, kochani, że mnie oglądacie i lajkujecie. Powiem Wam tak szczerze, mam 2350 polubień. Zdrowia wszystkim życzę. Dziękuję bardzo za tak piękne lajki i w ogóle wszystko. Bardzo jest. Dziękuję bardzo. No golenie, golenie. Trochę innego.